Kolejnym tematem, którym chciałbym się zająć, to są warunki skutecznego działania regulatorów wzrostu, ponieważ niezależnie od tego, jak Państwo zastosujecie regulatory, mogą one działać lepiej lub gorzej. Stąd warto zwrócić na kilka parametrów uwagę. Teraz przed Państwem slajd, który pokazuje, jak dzielimy regulatory na dwie grupy chemiczne. Pierwsza z nich to są inhibitory giberelin. Ja nie będę tłumaczył Państwu, o co do końca tutaj chodzi, bo to nie jest najistotniejsze. Najistotniejsze, żebyśmy sobie zdawali sprawę, że są takie dwie grupy i mamy do czynienia z troszeczkę innymi mechanizmami działania. W tej pierwszej grupie mamy chlorek chlormekwatu, czyli popularne CCC, chlorek mepikwatu, proheksadion wapnia, trineksapak etylu i triazole. Druga grupa to są generatory etylenu i tutaj mamy do czynienia z tylko jedną substancją dostępną na rynku, jest to etylen. I teraz przed Państwem najbardziej skomplikowany slajd, najbardziej naukowy, który pokazuje miejsce działania regulatoru w momencie syntezy giberelin. Proszę również tutaj nie wnikać, nie za bardzo, nie będziemy tego rozkładali naukowo. O co chodzi? Chodzi o to, żebyśmy zwrócili uwagę, bo często padają tego typu pytania, czym się różni CCC na przykład od proheksadionu wapnia i jak działa. Działają te dwie substancje, takie jak CCC i chlorek mepikwatu, działają w zupełnie innym miejscu łańcucha syntezy giberelin niż na przykład proheksadion wapnia i trineksapak etylu. I z tego powodu również będą działały w zupełnie inny sposób na roślinę. Jedne będą działały trochę szybciej, bardziej agresywnie. Od czego zależy skuteczność? Od temperatur w trakcie i po zabiegu, ponieważ podajemy chemię, która trafia na liść, która trafia na źdźbło, musi być pobrana przez roślinę, aby zadziałała. Bardzo istotne jest to, czy w momencie zabiegu bądź bezpośrednio po zabiegu mamy do czynienia z obecnością słońca. I tak jak tutaj na tym widzicie Państwo, piszę zachmurzenie lub jego brak, a tak naprawdę słońca. Bardzo istotnym czynnikiem jest terminowość zabiegu, czyli trafienie z zabiegiem we właściwą fazę rozwojową. Na ten temat również kilka słów w dalszej części prezentacji. Parametry odmiany, już o tym wspominałem, wysokość oraz skłonność odmiany do wylegania. Praktycznie każdy hodowca powinien podawać takie parametry jak wysokość odmiany, na przykład coboru podaje konkretnie w centymetrach każdą odmianę oraz podaje w skali 9-stopniowej skłonność odmian do wylegania. Im ta cyfra jest wyższa, tym odmiana jest bardziej odporna na wyleganie. Ilość i rozkład dawek nawożenia azotowego to będzie też mogło wpływać i wpływa bardzo często na to, czy zabieg regulatorem wzrostu lepiej zadziała lub nie. To również, o czym wcześniej wspominaliśmy, termin, gęstość siewu, ponieważ on wpływa pośrednio na obsadę. Im zboże jest gęstsze, tym większe prawdopodobieństwo, że się nam przewróci. No i ten czynnik, o którym już też wspominałem, rozkład opadów i wiatru. Jeżeli będziemy mieli do czynienia z w miarę równomiernym rozkładem opadów, raczej nie powinniśmy się spodziewać z wielkich problemów z wyleganiem. Natomiast jeżeli będziemy mieli silne opady, krótkotrwałe, ale z dużą ilością i do tego jeszcze silny wiatr, no niestety w tym momencie możemy spodziewać się tego, że nawet na w miarę prawidłowo skraconych plantacjach może dojść do wylegania. Widzicie Państwo teraz dwie mapy. Ta bardziej zielona, czy w zielonym kolorze, dotyczy kwietnia. Jest to mapa z Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej z roku 2012. Takie mapy można sobie podglądać na stronie IMGW i wyliczona średnia temperatura dobowa dla miesiąca kwietnia w roku 2012. I druga mapka, bardziej żółta, mamy średnią temperaturę wyliczoną dla całej Polski na poziomie 12,9 stopni Celsjusza. Dlaczego pokazuję te mapy? Ano dlatego, że różne regulatory mają tak zwane różne optymalne zakresy działania temperatur. Jak zwrócicie Państwo uwagę, na przykład popularne CCC, optymalny zakres temperatur to jest w granicach tak naprawdę od 10 do 15 stopni, natomiast zaczynają działać już przy temperaturach około 8 stopni Celsjusza. Medax, dlaczego Medax? Ponieważ tutaj mamy dwie substancje aktywne, proheksadion i chlorek mepikwatu. Ten optymalny zakres jest od 8 do 20 stopni Celsjusza, potem tyneksapak etylu od 10 do 20 stopni Celsjusza i warto zwrócić uwagę na etefon. Optymalne temperatury działania etefonu to jest w granicach 15-18 stopni Celsjusza. Kolejny parametr, nasłonecznienie, to o czym wspominałem. Proszę zwrócić uwagę, zdjęcia z chmurami bądź z ładnym słonecznym niebem pokazują tak jakby jaki rodzaj zachmurzenia bądź jaki rodzaj nieba preferują regulatory wzrostu. Etefon generalnie będzie lepiej działał, jeżeli będziemy mieli zachmurzoną pogodę. W przypadku CCC czy trineksapaku etylu te dwie substancje zdecydowanie lepiej będą działały w przypadku słonecznej pogody. Gorzej troszeczkę będą się zachowywały, jeżeli będziemy mieli do czynienia z zachmurzeniem. Natomiast Medax Top, tak jak wspominałem, są dwie substancje aktywne i tutaj mamy dosyć dużą niezależność od nasłonecznienia. Ten produkt zarówno w pochmurne dni, jak i w dni słoneczne będzie działał równie dobrze i skutecznie. Prawidłowe terminy stosowania. Jest to parametr, który dosyć istotnie i tak naprawdę kluczowo będzie wpływał na to, czy zabieg skracania będzie skuteczny, czy nie. Ja tu pokazuję dwa terminy najbardziej popularne. Pierwszy termin to jest faza pierwszego kolanka, tak zwana pełnia. My mówimy BBCH 31. W praktyce tak naprawdę z reguły zabieg wykonywany jest między pierwszym a drugim kolankiem, a na to wpływ ma no niestety przebieg pogody, nie zawsze jesteśmy w stanie wjechać w pole. Czasami musimy z różnych powodów zabieg opóźnić, bądź go celowo opóźniamy, ponieważ chcemy na przykład zastosować fungicyd razem z regulatorem wzrostu, czasami chcemy zastosować również herbicyd razem z regulatorem wzrostu. Co jest istotne, to to, abyśmy prawidłowo ocenili dla danej odmiany, dla danej plantacji właściwy termin wykonania zabiegu. Zabieg wykonujemy wtedy, kiedy pierwsze kolanko, i to jest ważne, na pędzie głównym jest około 1 cm powyżej węzła krzewienia i takich roślin na całej plantacji mamy około 50. Czasami mamy część roślin na rzędu 10-15% już tak naprawdę przechodzących w fazę drugiego kolanka, część roślin mamy jeszcze gdzieś tam w końcu krzewienia. Drugi zabieg, którym z reguły się wykonuje skracanie, jest to tak zwany termin skracania do kłosia, termin i faza liścia flagowego, fachowo określane BBCH 37-39.
Parametry odmiany. Kolejny czynnik, wysokość odmiany oceniana przez Coboru, wrażliwość na wyleganie. Ja tutaj posiłkuję się konkretnymi dwoma odmianami, one są jako przykładowe. Nie mam zamiaru tutaj w żaden sposób ani robić reklamy bądź antyreklamy dla tych dwóch odmian. Wybrałem dwie, które różnią się wysokością i różnią się stopniem odporności na wyleganie. Przypominam, im stopień jest wyższy, tym odmiana jest bardziej odporna na wyleganie. I porównując te dwie odmiany, ostka będzie, że tak powiem, lepiej się zachowywała w stosunku do turni, która jest wyższa z jednej strony, a z drugiej strony ma niższy stopień odporności na wyleganie. Drugi przykład, druga część to jest stosowanie nawożenia azotowego i tutaj również mamy dwie odmiany, to jest ta sama ilość nawozu azotowego zastosowanego na hektar bądź chęć zastosowania, różna obsada i różny podział dawek. Proszę zwrócić uwagę, przy dobrej obsadzie 350-400 roślin chcemy zastosować 160 kg, natomiast w różny sposób dzielimy dawkę, ano między innymi dlatego, że odmiana, którą w tym wypadku uprawiamy, ma ocenione ryzyko wylegania na wysokie bądź bardzo wysokie. Drugi przykład, bardzo niska obsada. Pierwszą dawkę w tym momencie stosujemy zdecydowanie wyższą, żeby pobudzić dokrzewianie. Z reguły również w tym momencie w przypadku takiej odmiany stosujemy również tak zwany zabieg dokrzewiający, niższą dawkę bądź wyższą dawkę drugą i trzecią dawkę na kłos na poziomie takim średnim, bardziej na poprawę jakości ziarna. Warto zwrócić uwagę, że w tym wypadku jest to przykład dla odmiany o tak zwanym niskim ryzyku wylegania. I to byłoby tyle na tą część. Jeżeli są pytania do tej części, to spróbujemy odpowiedzieć. Pierwsze pytanie, czy medaksem można dokrzewiać zboża wiosną? Generalnie można, natomiast moim zdaniem znacznie lepszym produktem do dokrzewiania będzie CCC. Ja na ten temat mam przygotowany jeden slajd, także za kilka minut Państwu o tym powiem.
Drugie pytanie, w jakim stopniu zastosowanie regulatorów wzrostu wpływa na zwiększenie liczby kłosów w łanie, jeżeli w ogóle wpływa? Regulator wzrostu będzie wpływał na liczbę kłosów w łanie w sytuacji, kiedy będziemy go stosowali do tak zwanego dokrzewienia. Regulatory wzrostu generalnie zastosowane prawidłowo, czyli w fazie pierwszego kolanka, spowodują wyrównanie roślin, wyrównanie źdźbeł. W tym momencie przytrzymamy tak jakby pęd główny, damy szansę podgonienia pędom bocznym. Z tego względu do końca nie wpłynie to na liczbę kłosów na hektarze, natomiast wpłynie to na wyrównanie wysokości poszczególnych źdźbeł. Czy istnieją ekologiczne skracacze? To stosowano 50 lat temu. Pytanie jest bardzo trudne i nie potrafię na nie odpowiedzieć. Nie znam, szczerze mówiąc, tak zwanych ekologicznych skracaczy, a na pewno nie są stosowane w produkcji roślin zbożowych. I z tego, co się orientuję, raczej 50 lat temu nie stosowano regulatorów wzrostu. Pierwsze regulatory wzrostu pojawiły się w latach 60., jeśli dobrze pamiętam. Kolejne pytanie tutaj, które mi podsuwają Państwo. Czy dawki nawozów były podane w czystym składniku? Tak, Szanowni Państwo, dawki, które pokazywałem, chodziło o czysty składnik, niezależnie od nawozu, w kilogramach czystego składnika. Natomiast chciałbym też zwrócić uwagę, że były to tak zwane czysto przykładowe programy nawożenia, a to nie do końca, że tak powiem, zawsze będzie miało odzwierciedlenie w rzeczywistości. Pojawia się kolejne pytanie, jak rozpoznać pierwsze kolanko. Szanowni Państwo, pozwolicie, że wrócę kilka slajdów. Rysunek moim zdaniem stosunkowo prosty na pędzie głównym, tak jak powiedziałem, czyli tym na wiosną, który jest tak jakby najbardziej rozwinięty. Trzeba po prostu pójść na pole, nawet nie wyrywając roślin, co można zrobić, to po prostu trzeba tej rośliny dotknąć, poszukać na źdźbłach lekkiego zgrubienia, No i tu jeżeli ktoś ma delikatne palce, to pewnie stosunkowo łatwo znajdzie. Jeżeli ktoś, że tak powiem, ma grubszy palec, niekoniecznie będzie to takie proste. Natomiast jest inna prosta metoda. Można wyrwać kilka kępek takiego rozkrzewionych roślin, wybrać ten pęd, który jest najlepiej rozwinięty i ostrym narzędziem przeciąć, rozciąć go wzdłuż. W tym momencie bardzo ładnie będzie widać takie przewężenie, które tutaj na tym rysunku jest widoczne mniej więcej w tym miejscu. Jeżeli mamy tutaj węzeł krzewienia i między węzłem krzewienia a tym takim kreską, takim paskiem jest około 1 cm, w tym momencie możemy mówić już o fazie pierwszego kolanka. Warto zwrócić uwagę, że również już w fazie pierwszego kolanka będziecie Państwo widzieli kłos. Kolejne pytanie, czy można stosować regulator z herbicydami? Oczywiście jest wiele produktów, z którymi możecie Państwo swobodnie stosować. Część produktów, takich jak regulatory, ma pewne ograniczenia, natomiast z reguły producenci tych produktów podają, z którymi produktami, z którymi herbicydami nie powinno się mieszać herbicydów. Ja myślę, że przejdźmy w tym momencie do następnej części. Na te pytania, które nie zdążyliśmy do tej części odpowiedzieć, tak jak wcześniej zapowiadałem, postaramy się odpowiedzieć w formie pisemnej.